Jakiś rok temu bardzo się oburzyłem, gdy pewien większy ode mnie youtuber zrobił materiał o dokładnie tym samym co ja, trochę później, i miał więcej wyświetleń i więcej wszystkiego. Chociaż wcale nie to mnie najbardziej oburzyło, a ten youtuber do dzisiaj jest większy ode mnie. Najbardziej wkurzyło mnie wtedy to, że ten materiał <laughs> był gorszy w każdym możliwym aspekcie od moich materiałów. Po prostu zawierał dosłownie fałszywe informacje i były one źle zinterpretowane, a na końcu ten youtuber albo gdzieś w połowie skwitował to wszystko, że w Polsce nikt nie nagrał tego sensownie i on to zrobi jako pierwszy, co mnie już doprowadziło do szału. Mimo że cały ten materiał był pisany na kolanie, co starałem się udowodnić w moim dwudziestominutowym rancie i reaction review półtorej roku temu, no to ludzie od niego stwierdzili, że nie, ja przecież nie mogę się znać, ja mam mniej subów. I generalnie chuj mi w dół. Więc co pisali prominentni widzowie Mondara X na mój temat? Muszę na wstępie zaznaczyć, że Mondar X nauczył się wielu rzeczy na przestrzeni lat i tak bardzo jak wciąż podlega kwestii dyskusji to, czy jakby ja mam tak mało subów, a on ma więcej, czy to jest jakby sprawiedliwe, to nie mogę ukryć, że naprawił się i wszystkie te błędy, przynajmniej dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć procent z nich, które mu wytykałem, są nieaktualne. No to nie zmienia faktu, że ludzie wciąż przychodzą do tego filmu i mówią mi, ej, co ty w ogóle gadasz? Nie biorąc pod uwagę daty opublikowania i kontekstu tego wszystkiego. Sprawdźmy, co, co piszą widzowie Mondara. Zamknij się, on może mieć ten sam content, co ty. No nie ma, na szczęście, w sensie, że ja nie mam takiego samego contentu, co ja, ale to już co innego. Jest target, nagrywa to sobie, już nic do tego nie mam, to jest stare śmieci, robi to teraz lepiej, gratuluję, ale jakby ktoś tutaj minął się z celem, nie o to mi chodziło, w sensie minął się z interpretacją, to dotyczyło czegoś innego, to dotyczyło tego, że no po prostu mnie tam obraził, mówiąc, że nikt nigdy w Polsce tego nie robił, mimo że ja mój cały dwa tysiące czternasty rok poświęciłem na interpretację tego, co on potem skwitował, że nikt w Polsce jeszcze tego nie zrobił. No. To mój idol i się go nie czepiaj. Okej, jakby nie będę się czepiał twojego idola, po prostu idę sobie, wszystkie moje argumenty są skwitowane bezpośrednio, nie, ja nie mam racji, koniec. Ty nie pozwalaj sobie. I tam jest y, jakiś nóż, jakaś zła mordka i jest <laughs> ubrany w dżinsy ten, ta postać skonstruowana w komentarzu. No, jeszcze ma nóż, no i w rękawiczkach, American Psycho. Uff. Dobra, to gdzie wejście, n, hejtowanie Mondar? Co to w ogóle znaczy? Co to jest za język? Przepraszam. I się nie interesuj, że cię obrażam. Kurde, ale nie irytuj się. Jak, jak miałem się wtedy nie irytować, kiedy zostałem obrażony, a w dodatku ten materiał, który został już usunięty, za co też jakby dziękuję, summa summarum, no po prostu był gorszy i miał więcej wyświetleń. Trochę ból dupy moment. Ale słusznie myślę. Niech go pan nie obraża, bo to mały chłopiec, ma zaledwie piętnaście lat, pan by na pewno nie zrobił lepszego wideo od niego. Przynajmniej się stara. Kwestia była taka, że wtedy zrobiłem lepsze wideo od niego. On powiedział, jakby zignorował kompletnie, to nie istniało, a to też nie miało zerowych wyświetleń i zasięgów.
Niemniej jednak to mnie też irytowało, ten komentarz mnie irytuje wciąż, dlatego że jakby ja myślę, że ja jestem rówieśnikiem Mondara X. Ja nie jestem jakimś starszym dużo człowiekiem. Bez przesady, może się tak kreuję i wyglądam jak między dwadzieścia a czterdzieści lat, ale to nie zmienia faktu, że ja wtedy, nie wiem, byłem od niego dwa lata starszy, jakby bez przesady, no. Łapki w dół, czarne łapki w dół, to może znaczyć wiele rzeczy. A ja wiem, co to ma znaczyć. Nie wiem, mnie to obchodzi. Ja uwielbiam Mondar X. Gratuluję. To zamknięcie oczu, to te klapki takie, że nie obchodzi mnie wszystko, co tam było powiedziane, po prostu ja go uwielbiam i tyle. Złoto. Da radę jakoś zrobić, aby mi się ten kanał już nigdy nie pokazał? Marnuje mi życie. Nie wiem, czy da się zrobić, żeby ten kanał ci się nigdy nie pokazał. Nie wiem, czy masz na myśli mój kanał, czy kanał Mondara. W każdym razie nie wiem też, czy masz na myśli, że ja ci negatywnie marnuję życie, bo mam wrażenie, że da się pozytywnie marnować życie, w sensie, że lubisz to oglądać, ale po prostu już nie masz czasu, a i tak jesteś uzależniony. No jakby nie wiem. To jest dowolna interpretacja. Nie wiem, co artysta miał na myśli w tym wypadku. Weź go zostaw. No zostawiłem go, to było osiem miesięcy temu, a ten film ma już półtorej roku. No zostawiłem go <laughs> i, się, i sobie radzi jakoś. Niemniej jednak wtedy nie chciałem go zostawić i go nie zostawiłem. Nie zostawiłem na nim nawet suchej nitki tam. Zmarnowałem czas na to, na te gówno, to gówno się mówi. Idę zresetować mózg po tym filmiku, w którym na siłę, na siłę słowo klucz, dowalasz się do wszystkiego. Nie dowalałem się tam na siłę, to były błędy, które naprawdę, no ciężko było obok nich przejść obojętnie. Fakt, że on teraz robi lepsze rzeczy, to też przez to, że jakby ja mu to powiedziałem i nie tylko ja, zrobił to też taki użytkownik Damianklu, zrobił to też mój kolega Piofli. Myślę, że gdyby nie ten moment w jego życiu, to może nie robiłby on lepszego kontentu tak szybko, a dzięki temu, że to wszystko miało miejsce, to dobrze. W każdym razie nazywanie całego mojego materiału i tego rantu, myślę, że dość konstruktywnego gównem, tylko dlatego, że nie zgadzasz się jakby z moimi wnioskami, to też przesada, gruba przesada i taki fanatyzm pewnego rodzaju. No i to są właśnie tacy psychofani, którzy często są młodymi osobami i pewnie za, za kilka lat razem z nami będą się śmiać z tego, co napisali. To jest cecha takich <laughs> osób, które, które nie chcą słuchać nic innego zdania niż ich i po prostu będą brnąć w zaparte, będą bronić swojego idola i tyle. Serio, czemu nie dałeś do Mondara, tylko ludzi nastawiasz przeciw sobie? Serio, jesteś żałosny. Czemu szerzysz, czy szerzysz, czu szerzysz nienawiść w internecie? I smutna buzia. Ja myślę, że to nie był hejt, ja myślę, że to nie była nienawiść. Ja wiem, że to jest bardzo stara sprawa, ale chciałem bardzo zrobić jakiś mini follow-up do tego, bo ja wciąż dostaję komentarze i ja wciąż dostaję po prostu tam jakiś feedback na temat filmu, który jest już z grubsza nieaktualny, pozostał na wieczność i bardzo dobrze, że to jest takie zdjęcie pewnego okresu w czasie. To się tam zatrzymało, to tam jest, a ludzie wciąż komentują, jakby to był stan dzisiejszy.
Nie patrząc na datę. No ale dobra, wracając, myślę, że nie szerzyłem tam nienawiści. To nie była nienawiść, to była czysta krytyka. Odezwał się. Mm. Ach, ta minka po prostu. dwanaście dni temu komentarz. Odezwał się. No co się odezwał? No się odezwałem wtedy. Nie zesraj się, pisze Kawusia szesnaście. No myślę, że kwestia mojej defekacji yy, to jest moja prywatna kwestia. Konstruktywny komentarz. Myślę, że konstruktywniejszy niż moja krytyka w tym filmie. Hubert Michalak napisał, że przesadzam. Ale co przesadzam? Badumcy, czy przesadzam jakieś krzewy, czy może kwiatki? I to tyle komentarzy na dzisiaj. To tyle <laughs> komentarzy pod tymi filmami. Znalazłem najlepsze. Reszta jest tak żałosna, że mi się nie chciało tego czytać. Ale to jest taka komplikacja tych najśmieszniejszych po prostu, według mnie. Czy ja już mówiłem, że mam bana na Discordzie Mondara od tamtego czasu? Jakby wcześniej chyba też miałem. Nie wiem. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Tyle.
I cały świat nie ma tutaj znaczenia, gdy jestem tylko ty i ja. I ta rozmowa nie wymaga obliczenia, gdy jestem tylko ty i ja. I cały świat nie ma tutaj znaczenia, gdy jestem tylko ty i ja. I ta rozmowa nie wymaga obliczenia, gdy jestem tylko ty i ja, ty i ja.